Cześć, z tej strony Łukasz z kanału Dron Centrum, a dzisiaj opowiem, jaką kartę najlepiej wybrać sobie do drona. Teraz chwila, żebyś przycisnął, przycisnęła łapkę w górę, przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek i jedziemy z materiałem. E, jaka karta w takim razie do drona najlepiej wybrać? No, ja wybrałem taką. Jest to SanDisk Extreme Pro. Też kiedyś kupowałem pierwszą kartę i też nie wiedziałem, jaką wybrać. No, nie było to zbyt proste tak naprawdę, bo na tych kartach jest wiele oznaczeń, wiele parametrów. No i tak naprawdę takim oczywistym parametrem no, była pojemność i w sumie chyba rodzaj tylko, tak? No bo tam są jeszcze jakieś inne oznaczenia. No i dzisiaj staram się, postaram się opowiedzieć, co te oznaczenia e, tak naprawdę znaczą, tak? Żeby, żeby, żebyście w momencie, jak będziecie sobie kupować takie karty do drona, no to żeby troszkę było łatwiej, tak? Do drona D J I e, pasują karty microSD. No, zazwyczaj jak się kupuje kartę microSD, no to jest ona z tym adapterem. To jest potrzebne tak naprawdę, bo większość laptopów, większość komputerów nie ma slotu na karty microSD, tylko na karty S D, czyli te większe, więc microSD wkładamy do tego adaptera i już większą kartę sobie wkładamy do laptopa, żebyśmy sobie mogli odczytać te pliki, które są zapisane na karcie microSD. I teraz tak, pojemność kart microSD jest bardzo szeroka, tak? Jeśli wachlarz pojemności tych kart jest bardzo szeroki, bo tak naprawdę zaczyna, pojemność tych kart e, zaczyna się od ośmiu megabajtów, jak na dzisiejsze czasy bardzo mało, do dwóch terabajtów, gdzie dwa terabajty to tak naprawdę często takie dyski, nie? Standardowe dwa i pół, trzy i pół cala e, mają dwa, dwa terabajty na karcie pamięci, no to jest całkiem sporo. Mm. Aczkolwiek no, te karty dwuterabajtowe no, są już sporo droższe, tak? Jakby najlepszy stosunek ceny do pojemności to są karty pomiędzy, z przedziału pomiędzy sześćdziesiąt cztery a dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Należy zwrócić uwagę na oznaczenia tych kart, bo oznaczenia są różne. Oznaczenia, e, może, karta S D może być oznaczona po prostu sama, sam, samym napisem S D, może być napis S D H C oraz S D X C. I te oznaczenia tak naprawdę definiują e, może nie samą pojemność, a, a zakres pojemności, tak? Bo samo S D oznacza tyle, że karta będzie maksymalnie miała dwa gigabajty pojemności. Karta S D H C oznacza, że karta będzie miała od czterech do trzydziestu dwóch giga pojemności, gigabajtów. Z kolei S D X C to karta pamięci, która będzie miała od sześćdziesięciu czterech gigabajtów do dwóch terabajtów właśnie. Czyli takie zazwyczaj jak będziecie kupować, to najprawdopodobniej będzie to S D X C. No nie zalecam tych mniejszych kupić, bo jeżeli ten dron będzie, nie wiem, się, może nie jakiś super profesjonalny, ale też nie będzie to zabawka, to tak naprawdę moim zdaniem minimum sto dwadzieścia osiem gigabajtów musi być, tak? Ja osobiście kupiłem dwieście pięćdziesiąt sześć. Uważam, że ta pojemność jest wystarczająca, no jest nawet więcej niż wystarczająca, ale dzięki temu wiem, że no nie będzie takiej sytuacji, że ta pojemność się skończy w trakcie lotu, tak? No chyba że nie będę sobie zgrywał tych nagrań przez dłuższy czas, no ale no to, to już też sami musimy to kontrolować. Trudno. Ile zmieści się nagrań na takiej karcie? No tak, ja jak sobie tak popatrzyłem mniej więcej średnio, ile to zajmuje, znaczy parametry filmu, to będzie film w cztery K nagrany, trzydzieści klatek, format M P cztery i tam o dziwo, to jest, zdziwiłem się, że to w sumie tak wyszło, dwa i pół, dwie i pół minuty filmu zajmowało w rejonie dwa i pół gigabajta pamięci, tak? Tyle pamięci to zużyło, co, co w sumie dziwne, bo tak strasznie proporcjonalnie, tak, tak jakby ta liczba jest podobna. Aczkolwiek nie jest to liniowo, z kolei na przykład film, który miał dwadzieścia pięć sekund, zajmował czterysta megabajtów, nie? No więc no, nie należy się tym sugerować. No nie będzie na pewno tak, że film, który będzie miał e, dziesięć minut, będzie miał dziesięć giga, znaczy może się tak zdarzyć, ale to, to bardziej tak trzeba mm, myśleć, że to jest w tym zakresie, tak? Że to na pewno nie będzie równiutko liniowo wszystko, wszystko szło. Więc, ale mm, można sobie na, na tej podstawie mniej więcej zobaczyć, jak, jaka karta będzie dla nas potrzebna. Dla mnie dwieście pięćdziesiąt sześć giga, myślę, że taka jest cenowo. Ona kosztowała jakieś sto trzydzieści złotych, więc spoko, naprawdę. Kolejnym parametrem, może już nie takim podstawowym, ale chyba najważniejszym tak naprawdę, jeśli chodzi o karty pamięci, jest prędkość zapisu. Tutaj, e, jeśli chodzi o prędkości zapisu, mamy podział na klasy, tak? Na karcie e, będą po prostu oznaczenia. E, Oznaczenie mamy takie mm, cyferka w kółeczku albo cyferka w takiej literze U, bądź też V i tam jakaś cyferka, liczba tak naprawdę, V, na przykład tam V dziesięć, V, V dwadzieścia, V trzydzieści, V sześćdziesiąt, V dziewięćdziesiąt. I co te klasy oznaczają? Może zacznijmy od dziesięciu megabajtów, no bo te, te niższe klasy tak naprawdę no, nie będziemy wykorzystywać, no to jeśli chodzi o drony tak naprawdę, bo to jest zbyt, zbyt wolne nagrywanie i tutaj mamy minimalną prędkość e, zapisu, to jest ważne, minimalna prędkość zapisu, nie odczytu, tylko zapisu, dziesięć megabajtów e, i megabajtów na sekundę oczywiście. E, I to jest y, klasa dziesiąta szybkości i wtedy mamy takie dziesięć w kółeczku, bądź też jeden w takiej literze U, można powiedzieć, w takim garnku, <laughs> no, w takiej literze U, bądź jest też napisane V dziesięć. Potem klasa, w której mamy trzydzieści megabajtów na sekundę prędkość zapisu i tutaj już tej, w kółeczku k-, klasy nie będzie, tak? Będziemy mieć na przykład napisane, e, trzy w tej liter, literce U bądź, e, V trzydzieści, tak? Mm, Jeżeli chodzi o klasy wyższe, czyli sześćdziesiąt megabajtów, no tutaj już stricte będzie tylko V i sześćdziesiąt, a przy dziewięć-, przy dziewięćdziesięciu megabajtach będzie V i dziewięćdziesiąt, tak? Więc, e, przyjrzę się tej tabelce, jest to tak naprawdę, e, jest to, jest to bardzo kluczowe przy doborze karty, e, do, do drona, tak naprawdę, bo jak będzie ta karta zbyt wolna, no to będzie problem, tak? Podczas zapisu, mm, jak ten materiał się zachowa, no różnie się może zachować, może być po-, potargany, jakieś klatki, e, usunięte, no nic fajnego, nie? Bo zapisujemy sobie jakiś fajny materiał i nagle potem się okazuje w postprodukcji, że mamy lipę tak naprawdę, więc no zalecam przyjrzeć się tej prędkości, no to jest chyba najważniejsze, najbardziej kluczowe w tym wszystkim, bo jak karta będzie trochę zbyt mała, no to najwyżej mniej materiału nagramy, a jak karta będzie, e, o, nis-, o zbyt niskiej prędkości zapisu, no to ten materiał będzie po prostu zepsuty, tak? Nie będzie się do niczego nadawał, więc to jest super istotne. Kolejnym parametrem jest prędkość odczytu, tak? Yy, ta prędkość odczytu często jest oznaczona liter-, literką, e, R, e, od słowa read. Jest to mm, ważne ze względu, mm, kiedy, znaczy, jest to ważne w momencie, kiedy będziemy sobie ten film ściągać z tej karty, tak? Czyli, e, czyli w momencie, kiedy wsadzimy sobie kartę już do laptopa, czy tam do komputera stacjonarnego i będziemy chcieli pobrać te nagrania, no to im szyb-, im większa ta prędkość, im większa tam wartość, tym szybciej się to nagranie pobierze na naszego laptopa. Więc jest to ważne, ale nie jest to najważniejsze, bo tak naprawdę jeżeli ta prędkość będzie niższa, no to po prostu dłużej się to będzie pobierać, tak? Mm, ale nie wpłynie to na jakąś tam jakość filmu, że nam się coś nie nagra. No jest to ty-, tylko i wyłącznie odczyt, tak? Niższa prędkość będzie nam się dłużej pobierać, większa prędkość pobierania szybciej się będzie nam, będzie nam pobierać, więc jeżeli chcemy na przykład wydać trochę więcej pieniędzy, znaczy mamy możliwość wydania trochę więcej pieniędzy, no to zalecałbym kupić tą kartę, e, o większej prędkości odczytu, ale aczkolwiek nie jest to, e, w żaden sposób konieczne. No i te klasy, o których rozmawialiśmy wcześniej, nie określają tej prędkości odczytu, to musimy stricte zobaczyć sobie w parametrach, e, naszej karty, ale jest to, e, napisane zazwyczaj na wierzchu, w przypadku mojej karty tutaj, e, widzimy, e, dwieście jest to pręd-, prędkość właśnie odczytu, sto czterdzieści jest to prędkość zapisu, aczkolwiek trzeba, e, zwrócić uwagę na to, że to są maksymalne prędkości, tak? Czyli to są prędkości do, e, nie od, tylko do, więc jeżeli jest napisane dwieście megabajtów prędkość odczytu, to ona nie będzie dwieście, <laughs> będzie niższa. E, maksymalnie tyle jest, a więc to jest takie trochę moim zdaniem ściemnianie i nie, nie wiem, czy kiedykolwiek ta karta osiągnęłaby dwieście megabajtów e, odczytu, chyba w jakichś super laboratoryjnych warunkach. Nie wiem, mnie się nie udało. Może komuś się udało, niech się podzieli tym w komentarzu. Co ważne przy wyborze takiej karty, e, zwróćmy uwagę, gdzie kupujemy tą kartę, bo w sieci, ogólnie na rynku jest bardzo dużo podróbek tych kart, jakichś takich kupionych, że tak powiem, kupionych na AliExpress, gdzieś, no, gdzieś tam tych chińskich, chińskich stron. Zauważyłem też karty, które są sprzedawane jako poleasingowe. E, przepraszam, poleasingowe, czyli takie jakby odnowione, coś takiego, nie? I no jak kupowałem kiedyś laptopa, który był e, z tym samym napisem, która w tej, którą miała ta karta, no to był to po prostu laptop, po, no po prostu używany laptop, nie? No więc e, jeżeli karta ma taki napis, no to chyba jest ona, no to chyba ta karta jest po prostu używana, więc nie wiem, czy jeżeli y, możemy zaoszczędzić, nie wiem, dziesięć dwadzieścia złotych, czy jest w ogóle sens kupować taką kartę, no bo jeżeli karta jest, no karta też ma swoją tam żywotność, tak? Ona jest duża, y, ale jeżeli będzie katowana ta karta, no to pewnie ta żywotność trochę spadnie, więc jeżeli używa, jeżeli kupimy sobie kartę, y, która jest używana, no to nie wiadomo, jaka jest ta żywotność, nie wiadomo, co się z nią działo wcześniej. Producent, znaczy producent, ten sprzedawca zapewnia niby, że, że, że te karty są ok, tak, że są przetestowane, że, że, że są sprawne, że wszystko jest z nimi w porządku. Ale no nie jestem do końca pewny, czy na przykład taka karta będzie miała dokładnie taką żywotność. Pewnie nie. Wydaje mi się, że nie będzie miała takiej żywotności jak karta po prostu nowa, a różnica w cenie jest na tyle niska, że moim zdaniem się to po prostu nie opłaca. Ja się dałem złapać trochę na, na taką kartę z tego względu, że no, to była moja pierwsza karta i kompletnie się na tym nie znałem. Tak naprawdę no, kiedyś kupowałem tam jakąś kartę, nie wiem, do telefonu i tak dalej, aczkolwiek było to dawno i nie, te parametry nie były jakieś takie super ważne, jeżeli chodzi jak w przypadku karty do, do nagrywania wideo, tak? Tutaj te parametry muszą być konkretnie, konkretne jakieś tam, żeby, żeby to się nie, nie cięło, tak? Żeby te, ten zapis był prawidłowy. Więc trochę się złapałem na tą kartę, bo nie wiedziałem, ile powinna kosztować. Uznałem, że ta cena za tą kartę, zwłaszcza, że ta karta nie była wiele tańsza niż nowe karty takie same, nie? No, była może dychę tańsza, uznałem, że to po prostu jest tańsza, no spoko, nie? I, i najlepsze było to, że w tytule tam nie było napisane, że ona jest jakaś, że ona nie jest nowa, nie? Dopiero tak naprawdę to też mój błąd, no bo jak wczytałem się rzeczywiście w opis, tak, no to okej, tam rzeczywiście było napisane, że ona była tak jakby odnowiona, tak, i tam były przeprowadzone wszystkie testy, spoko, mój błąd, należy to czytać. Aczkolwiek no kupuję kartę, jeszcze chciałem to zrobić na szybko wszystko e, i kupiłem sobie tą kartę tak po tytule tak <laughs> naprawdę, nie? Zobaczyłem, że pojemność spoko, nazwa spoko, producent, no to uznałem, że no jest taka jak wszystkie inne, tak?
nie będzie używana, bo tam też to no nie było to opisane w tytule, nie? Kupiłem, aczkolwiek spoko, bo po prostu ją zwróciłem. Jeszcze ja tą kartę kupiłem nie na osobę prywatną, tylko na firmę, więc teoretycznie no nie mogę tak po prostu sobie, nie mam tego czternastodniowego okresu na zwrot, tak jak każdy konsument, więc, ale zwróciłem to i udało się, więc jakby spoko, nie? Mam wrażenie, że, że ten sprzedawca po prostu ogarnia, że ludzie, że trochę naciąga tak jakby ludzi tym, że tam tego opisu nie ma, więc ja po prostu zgłosiłem, że, że oddaję, no i tyle, nie? Jakby poszło, jakby nie ma tematu, kupiłem i szczerze kupiłem sobie taką samą, i nawet nie taką samą kartę, tylko kupiłem sobie dwa razy większą, bo uznałem, że zamiast sto dwadzieścia osiem giga kupię sobie dwieście pięćdziesiąt sześć, już bezpośrednio w sklepie stacjonarnym, tak? Była droższa, może o dziesięć złotych, super, miałem ją na drugi dzień, więc serdecznie polecam, aczkolwiek jeżeli, jeżeli kupujesz na siebie, na, nie na osobę prywatną, nie na firmę, no to tak naprawdę jeżeli kupisz tą kartę złą, która taka, która będzie nie do końca spełniała twoje potrzeby, to zawsze możesz ją oddać, tak? Dlatego też warto kupować to przez internet, bo masz zawsze te czternaście dni, żeby ją oddać, tak? Pomylisz się, nie ma tematu, po prostu zgłaszasz zwrot i, i, i karta leci do, do sprzedawcy, on ci wysyła. No musisz trochę poczekać na kasę, tak? Aczkolwiek no, lepiej w tą stronę niż po prostu mieć produkt, którego nie będziesz mógł użyć, ale fajnie, że można zwrócić, nie? Więc to jest taki e, protip, o którym warto pamiętać tak naprawdę zawsze, żeby nie przetrzymywać sobie niepotrzebnych, przez pomyłkę, można powiedzieć, kupionych produktów. Pamiętaj, że w instrukcji obsługi swojego drona tak naprawdę znajdziesz takie karty, które są, można powiedzieć, najlepsze dla twojego drona, aczkolwiek też nie sugeruj się tym na sto procent, no bo często oni polecają, producent drona poleca te karty, które, no, że tak powiem, opłaca mu się polecać, tak? E, najprawdopodobniej są, jest też wiele innych kart, które podejdą pod twojego drona, więc po prostu zobacz sobie na te parametry, bo tam, bo tam jest to stricte napisane, tak? Jaki, jaki ma być, jakie mają być parametry dla tego konkretnego drona. Skąd najlepiej dowiedzieć się, jaki, jaka prędkość zapisu powinna mieć nasza karta, żeby najlepiej pasowało do naszego drona? No, z instrukcji obsługi, dokładnie. W takim razie wchodzimy do naszej instrukcji obsługi i tam należy znaleźć parametr, który nazwany jest jako Max Video Bitrate. I teraz ta wartość przy tym parametrze, w moim przypadku jest to sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę, sto pięćdziesiąt megabitów S.
W waszym przypadku może być inne. Ja mam drona D J I R trzy i to jest właśnie sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę. I tutaj musimy jedną rzecz policzyć, bo w instrukcji ta wartość jest podana w megabitach. No, megabit coś innego trochę niż megabajt. Jeden bit to dokładnie jedna ósma bajta, tak? Czyli jeżeli mamy tą wartość podaną w megabitach, to należy ją podzielić przez osiem i wtedy wyjdzie nam to w megabajtach, czyli ten parametr, który jest już dokładnie podany na karcie, tak? Więc w naszym przypadku mamy sto pięćdziesiąt, więc sto pięćdziesiąt podzielimy sobie na osiem. Wynik będzie to niecałe dziewiętnaście, dokładnie osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć megabajta, tak? No i teraz pytanie, jaka ta prędkość powinna być? dwadzieścia? No niestety nie ma czegoś takiego, nie ma klasy, która by nam powiedziała, że mamy dwadzieścia megabaj-, megabajtów, yy, zapisu, ale za to jest trzydzieści, tak? Mamy dziesięć, a potem trzydzieści, no więc dziesięć jest za mało, d-, trzydzieści jest za dużo, no ale taka musi być, bo nie ma innej w połowie, więc bierzemy trzydzieści, tak? Trudno, no jakby nic innego więcej z tym nie zrobimy. Czy to będzie drożej? No niż dziesięć? Na pewno trochę, ale to jest za, za kartę, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów, zapłaciłem sto trzydzieści złotych, więc ta kwota naprawdę nie jest duża, jeżeli dron kosztuje pięć, pięć koła, nie? No więc myślę, że warto troszkę wydać na tą kartę, żeby potem nie było problemów. I to już wszystko w tym odcinku. Pamiętaj, żeby dać łapkę w górę pod filmem oraz subskrypcję. Dzięki, cześć.